Witam bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna kłania się. Moi drodzy, dzisiaj czytanie oczywiście ogólne, karty Lenormand, tablica. Zobaczymy, co karty mają nam do przekazania. No i oczywiście mamy kartę osobową, kochani, osobę główną. Stawiamy przed sobą i zaczynamy. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, moi drodzy, i zapraszam do wysłuchania. Mamy niedźwiedzia, bukiet, mężczyznę, wieżę, umowę, pierścionek i ścieżki. Lilię, park, kobietę, dom, wiadomość radości, serce, klucz. Tutaj mamy chmury, księżyc, moi drodzy, wierny pies, przyjaciel i tu y, mamy myszy. Na spodzie czytania, kochani, są karty ryby, ptaki, rózgi, lis i mamy też oczywiście mm, drzewo. Życie rodzinne, życie domowe. Jest troszeczkę zagrożenia fałszywości koło życia rodzinnego, koło domu. Są też rózgi, moi drodzy. Tutaj mogą być jakieś drobne przeziębienia, mogą być oczywiście drobne jakieś zagrożenia. Też plotki, moi kochani. Tutaj z jednej strony może być ktoś fałszywy, może plotkować, z drugiej strony, moi drodzy, tutaj są dobre umowy, pieniądze. Także dużo będzie się działo w życiu domowym, rodzinnym. Jest taka przesłanka, żeby nie wierzyć we wszystko też. Ktoś może plotkować o nas. Tutaj oczywiście pieniądze i dobre projekty, które się szykują, mogą być też tematem plotku, plotek pieniądze. Dobrze, kochani, na początku czytania mamy wiernych przyjaciół, mamy wsparcie, dobry los, mężczyznę. Szykuje się tutaj, moi drodzy, z jakimś urzędem wysokim, dokument jakiś do podpisania, umowa <clears throat> i też będziemy się nad tym zastanawiać. Musimy uważać oczywiście na straty w najbliższych czas, dniach, w najbliższym czasie, uważać na straty, uważać na to, co będzie się działo. <clears throat> Jest oczywiście tutaj kobieta, która mm, ma do wyboru jakieś sprawy związane z umową, ale też w miłości szuka rozwiązania na swoje problemy. Chciałaby, żeby te mm, nieścisłości w uczuciach skończyły się. Na pewno. No cóż, moi drodzy, koło jej domu jest jakaś wiadomość, która przyniesie jej radości. Te radości oczywiście dadzą jej jakieś rozwiązanie problemów. Wierny przyjaciel, być może mężczyzna, tutaj będzie pomocny w najbliższym czasie. Czego mogą tutaj dotyczyć dalej, moi drodzy, te straty? Za chwilkę zobaczymy. Tutaj, moi drodzy, uważajcie na nowe umowy, na jakieś prezenty, na jakieś takie wydatki, bo mogą być z tego tytułu straty. U każdego to będzie co innego, tak? Jeden podpisze niekorzystną umowę, drugi y, zrobi jakieś, dokona niekorzystnych zakupów i już będą straty. Uważajmy na finanse w najbliższym czasie, na pewno. Moi drodzy, tutaj jest pozytywny los, jak najbardziej. Los sprzyja szczególnie sprawom wysokiej wagi, tak? Los sprzyja. Na pewno tutaj tą kobietę czekają wystąpienia jakieś publiczne albo też ważne rozmowy. Może się z kimś spotkać i rozmawiać. Idą wiadomości właśnie do jej domu pozytywne, które, tak jak mówiłam, przynoszą jej radości dużo. No, oczywiście szuka rozwiązania w miłości, jak najbardziej, ale myślę, że tutaj ona znajdzie, ta kobieta, to rozwiązanie na swoje problemy uczuciowe. Tak, ona znajdzie w domu miłość, znajdzie w domu odpowiedź, tak? Czyli może tutaj być tak, że te problemy domowe już niedługo się zakończą, uczuciowe, domowe, tak? Bo to wszystko jest związane jedno z drugim, uczucie z domem oczywiście.
Ta kobieta jest mężatką na pewno, albo też z partnerem, nie mieszka sama. <clears throat> Moi drodzy, zobaczmy jeszcze, czego tutaj mogą dotyczyć te mm, ścieżki. Zaraz zobaczymy. dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Tak, tutaj to jest wszystko powiązane właśnie, wychodzi, że z domem, te sprawy związane z podejmowaniem decyzji, z domem, z uczuciami. Tutaj, moi drodzy, jeszcze koło domu jest młoda osoba, która ma dobre wiadomości w sprawach finansowych. To oczywiście też tematem jest długich rozmów, a nawet plotek. Dobrze, jeszcze sobie tutaj zobaczymy, jak tu pokazują się nam te uczucia, czy to problemy, które były, moi drodzy, będą pomału się rozwiązywały na pewno. Możliwe, że w tym rozwiązaniu problemów będzie właśnie miała miejsce podróż, tak? Podróż rozwiąże pewne problemy. Dobrze, moi drodzy. Co jeszcze tutaj idzie do tej kobiety, moi kochani? Tutaj mamy, moi drodzy, trumnę. Możliwe, że było jakieś zdrowotne osłabienie u tej kobiety. Możliwe, że to było związane ze stanem zdrowia, z alergią, z, ale też z chorobami, jakimiś wirusami, bakteriami. Tutaj idzie polepszenie, jest słońce, moi drodzy, także jeśli ktoś nie domagał, to będzie tu w tym czasie poprawa zdrowia, dobry los, znak sukcesu koło właśnie słońca. No i oczywiście, moi drodzy, tutaj taka rada, uważajmy na przeziębienia, jakieś choroby, anginy, to jest jedno takie ostrzeżenie, ale też uważajmy w najbliższym czasie na fałszywe osoby i te osoby mogą być związane z domem, z życiem rodzinnym. I oczywiście, moi drodzy, do domu idą zmiany. <clears throat> Jest tutaj drzewo, idą zmiany. Moi drodzy, zmiany mogą dotyczyć polepszenia w każdym aspekcie życia. I tu jest bardzo dobra jakaś wiadomość ze zmianami do domu. Także, moi drodzy, myślę, że będzie polepszenie sytuacji w najbliższym czasie. Na pewno to jest dosyć takie spokojne, optymistyczne czytanie. Trzeba się zdecydować tutaj mm, na pewne kwestie.
To wszystko dotyczy domu i uczucia, moi drodzy. To jest bardzo ważne, żeby mieć skupienie właśnie na życiu, na sferze uczuciowej, tak? Także, moi drodzy, bardzo serdecznie ja Was pozdrawiam. Myślę, że czytanie takie spokojne. Oczywiście ja Wam obiecałam, moje kochane, horoskop, moi kochani, horoskop, bo panowie też mnie oglądają, horoskop sierpniowy będzie już niedługo. Oglądajcie, moi drodzy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do usłyszenia.